Dziś Jezus spotyka się z niezwykłą kobietą. Kobietą, która wyciąga Jezusa z samotności, której po ludzku może potrzebował, ale samotności, która nie jest dobra na dłuższą metę dla natury ludzkiej. Kobieta ta przychodzi do Jezusa i przez swoją wytrwałą ufność jakby przymusza wręcz Jezusa do zadziałania, do dokonania cudu, udzielenia jej odpowiedzi łaski. Dziś Jezus mówi nam o tym, że istnieje pewna egoistyczna samotność, która jest bezpłodna, która nie rodzi owocu, która rodzi tylko pustkę, frustrację, smutek i cierpienie. Bóg mówi dzisiaj, że nie jest dobrze, aby mężczyzna był sam. Dlatego Bóg stworzył kobietę. Jezus inspiruje nas dzisiaj do tego, byśmy przyjrzeli się naszemu życiu, naszemu wnętrzu i zapytali się siebie, jakie są formy tego, gdy ja wchodzę w te przestrzenie samotności egocentrycznej, takiej samotności, która rodzi pustkę i cierpienie, takiej samotności, która jest bezpłodna. Ilekroć bowiem zauważamy, że nasze życie jest bezpłodne, bezowocne, bezsensowne, jest to echo tej egocentrycznej samotności, w której tkwimy z jakichś powodów. Dziś Jezus zaprasza nas do tego, abyśmy spojrzeli na te momenty naszego życia, kiedy uciekamy, zabunkrowujemy się w tej egocentrycznej samotności, która prowadzi do cierpienia i wewnętrznej śmierci. Człowiek w zamyśle Bożym stworzony jest do relacji, do głębokich relacji, takich relacji, które nas otwierają, ubogacają, napełniają nasze życie sensem i spełnieniem. Wszyscy, bez względu na powołanie, jakie w życiu obraliśmy, jesteśmy powołani do tego, by być płodni, szczęśliwi i w pełni zrealizowani. Taka jest wola Boża dla nas. Szczęście i spełnienie.
Prośmy Ducha Jezusa o otwartość serca i umysłu na to, byśmy przyjrzeli się w prawdzie samym sobie, byśmy zauważyli te przestrzenie w nas, które są słabe, które z różnych powodów nie domagają, które są puste, bezpłodne, bezowocne, bezsensowne. I abyśmy z uporem tej ewangelicznej kobiety przywoływali do tych biednych przestrzeni naszego życia Pana, który wraz ze swoją pełną mocy, obecnością i łaską może sprawić, że te pustynie naszego życia zakwitną na nowo. Amen.